Prokurator ujawnia kulisy ucieczki ściganego aktora klanu. To dlatego udało mu się wyjechać. Na jaw wychodzą nowe informacje o Bartłomieju Morawskim, aktorze ściganym czerwoną notą Interpolu. Prokurator ujawnił kulisy śledztwa i ucieczki znanego aktora. Te informacje wbijają w fotel. Aktor z klanu poszukiwany przez policję. Warto zauważyć, że od kilku tygodni opinia publiczna z ogromnym poruszeniem śledzi sprawę Bartłomieja Morawskiego, aktora, który jeszcze do niedawna był rozpoznawalną twarzą polskiego ekranu, a dziś znajduje się na liście osób poszukiwanych przez policję. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd skazał go prawomocnym wyrokiem na pięć lat więzienia za zgwałcenie szesnastoletniej dziewczyny podczas tak zwanej sesji zdjęciowej. Sprawa wstrząsnęła środowiskiem artystycznym i opinią publiczną, a jej szczegóły ujawnione w trakcie procesu pokazały skalę nadużyć, do jakich miało dochodzić przez lata. Jak wynika z ustaleń prokuratury, Morawski miał dopuścić się łącznie piętnastu przestępstw o charakterze seksualnym, w tym dziewięciu gwałtów, z czego cztery dotyczyły nieletnich poniżej piętnastu roku życia. Śledczy wskazują, że mężczyzna przez długi czas wykorzystywał swoją pozycję i zaufanie młodych kobiet, które marzyły o karierze w modelingu lub aktorstwie. Według akt sprawy, ofiary były często manipulowane i zapraszane na tak zwane sesje artystyczne, które kończyły się dramatycznie. W sumie poszkodowanych miało być aż trzynaście kobiet. Po ogłoszeniu wyroku Morawski nie stawił się w zakładzie karnym i zniknął w niejasnych okolicznościach. Policja wszczęła intensywne poszukiwania, jednak do dzisiaj nie udało się go zatrzymać. Nie odnaleziono go ani w mieszkaniu w Warszawie, ani w miejscu zameldowania w Katowicach. Sprawa nabrała wymiaru ogólnopolskiego, publikowano komunikaty policji, a w mediach społecznościowych pojawiały się apele o pomoc w jego odnalezieniu. Jeszcze kilka lat wcześniej Bartłomiej Morawski uchodził za aktora o solidnej reputacji i rosnącej popularności. Widzowie znali go z licznych ról w znanych produkcjach telewizyjnych, między innymi w serialach Klan, Na Wspólnej czy Ojciec Mateusz, gdzie często wcielał się w postacie inteligentne, empatyczne i budzące zaufanie. Jego ekranowy wizerunek kontrastuje dziś dramatycznie z oskarżeniami, które postawiono mu w sądzie.
Co więcej, Morawski próbował również swoich sił w polityce. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wystąpił w spocie wyborczym Prawa i Sprawiedliwości, a następnie dwukrotnie kandydował do Sejmu z list tej partii, bez powodzenia. Według komentatorów jego działalność publiczna miała wówczas wzmacniać wizerunek osoby zaangażowanej i wiarygodnej, jednak w świetle obecnych zarzutów budzi to zupełnie inne skojarzenia. W jaki sposób Bartłomiej Morawski uciekł z Polski? Wszyscy są zaskoczeni faktem, że Bartłomiej Morawski, aktor skazany prawomocnie za gwałt na nieletniej, zdołał opuścić Polskę, mimo że od wielu miesięcy ciążyły na nim bardzo poważne zarzuty. Sprawa budzi tym większe emocje, że Morawski był już wcześniej objęty postępowaniem sądowym i, jak wynika z ustaleń śledczych, miał obowiązek pozostawać do dyspozycji organów ścigania. Głos w sprawie zabrał rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie, Piotr Antoni Skiba, który w rozmowie z Faktem potwierdził, że za aktorem wydano czerwoną notę Interpolu, co oznacza, że jest poszukiwany na terenie całego świata. Czerwona nota Interpolu służy do zlokalizowania osoby poszukiwanej i, po złożeniu wniosku o ekstradycję, przekazania jej do kraju w celu na przykład odbycia kary. Poszukiwania Bartłomieja Morawskiego prowadzi sąd, wyjaśnił. Ujawnił również, jak to się stało, że Bartłomiej Morawski przebywa obecnie na Cyprze. Prokuratura Regionalna w Warszawie ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku skierowała akt oskarżenia przeciwko Bartłomiejowi Morawskiemu. W tamtym czasie był on tymczasowo aresztowany. Jednak osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Okręgowy w Warszawie uchylił ten środek zapobiegawczy. Prokurator złożyła zażalenie, lecz sąd apelacyjny w Warszawie nie uwzględnił go. Początkowo Morawski stawiał się na rozprawach i składał wraz z obrońcami wnioski dowodowe, ale po skazaniu go w innej sprawie na pięć lat więzienia zniknął. Sprawa Morawskiego budzi ogromne kontrowersje nie tylko ze względu na charakter zarzutów, lecz także z powodu luk proceduralnych, które umożliwiły jego ucieczkę. Czy Morawski będzie mieć przedstawione kolejne zarzuty?
Bartłomiejowi Morawskiemu od dwóch lat nie przedstawiono nowych zarzutów, jednak śledztwo w jego sprawie wciąż trwa i, jak się okazuje, może przybrać jeszcze poważniejszy obrót. Jak ujawnił prokurator Piotr Antoni Skiba w rozmowie z Faktem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do organów ścigania zgłosiły się kolejne trzy kobiety, które twierdzą, że padły ofiarą aktora podczas organizowanych przez niego tak zwanych sesji zdjęciowych. Aktualnie postępowanie sądowe prowadzone jest pod jego nieobecność. Do przesłuchania pozostało jeszcze kilka osób. Gdyby Sąd Okręgowy w Warszawie uznał jego obecność za obowiązkową, wstrzymałoby to dalszy bieg sprawy i musiałoby skutkować jej zawieszeniem, co nie byłoby korzystne choćby z punktu widzenia przedawniania karalności czynów, o które jest